Siemanko wszystkim, witam z powrotem i zanim przejdę do vloga, tego właściwego, to jest jedna bardzo ważna informacja, kilka mniejszych prawdopodobnie, ale jak wiadomo, albo nie wiadomo dla wielu osób, ponieważ yy, dwa tysiące subskrypcji mieliśmy koło, nie wiem, kwiecień, maj, nie pamiętam kiedy był wrzucony tam filmik i mam teraz cztery i pół, więc ponad połowa osób jakby prawie, prawie nie wie, o co chodzi, bo zasubskrybowała po tym, chyba był wtedy jeden filmik jeszcze, ale przechodząc jakby do o co chodzi. Kanał nazywa się R S Freestylers i prawdopodobnie niewiele ludzi wie, o co chodzi. Ja jestem Simba, więc to jest ta, ten S ze skrótu i jest też Rampi, właściwie był, znaczy dalej jest, ale nie nagrywa. Yy, kiedyś opowiem całą historię, ale, ale teraz on jeździł na rowerze, tylko na rowerze, ja na hulajnodze i na rowerze, yy, ale przeszedłem bardziej na hulajnogi na, na kanale. Yy, więcej ludzi jeździ na hulajnogach, więc to jest większy, większy główny temat taki. I Rampi przestał jeździć na rowerze, już mu się jakoś znudziło i sprzedaje swój rower, pomimo tego, że miał ich dużo przez swoją karierę, to zaczął tańczyć, bardzo dobrze mu to wychodzi, ale na razie jakoś i raczej w ogóle nie będzie nagrywać, więc już, już z nim rozmawiałem, więc zostawił kanał dla mnie, tylko dla mnie, więc prawdopodobnie zmienię nazwę tego kanału na bardziej dotyczącą mnie, bo, bo tak to nikt nie wie. Ja, ja jestem Simba, tu kanał R S Freestylers i, i to się miesza. Ale no, ja liczę, że i tak jeszcze coś, coś z Rampim nagram i że jeszcze sobie kiedyś kupi nowy rower. A na razie to tyle. Znaczy je, zaraz wam pewnie napiszę gdzieś tu nazwę, jak, jaką dam, bo dam ją dopiero trochę po tym, jak wrzucę ten, tego vloga. Ale na razie jeszcze, jeszcze muszę pomyśleć nad nazwą. To tyle w sumie z tej informacji. I mogę przejść dalej, czyli o, do mojej szkoły chodzi jeden z moich fanów, bo mam podstawówkę, gimnazjum i liceum. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to zespół szkół katolickich w Zabrzu. I ostatnio, w sensie no, rozmawiał ze mną już kilka razy, w, jakby w tym roku szkolnym, jak, jak po wakacjach przyszedłem i, i dostałem od niego to. Więc jak, jak widać, Ma na imię Tymek, Tymon i takie dzieło mi tu zrobił. Więc bardzo dziękuję, słodkie. Jeszcze jedno, z czego jestem dumny, to normalnie robiłem inwardy po prawej stronie, a jeżdżę na regularu, czyli przed sobą. I raczej nie powinno się tak robić, one wtedy wyglądają dziwnie i tru- trudno je wybić i, i w ogóle to się wszystko krzywi, jak się robi tak przed sobą będąc. No, jak hulajnoga jest przy, przede mną, no. I ostatnio, znaczy najpierw pomyślałem, że, że ruch sobie poćwiczyłem na ziemi, czy w ogóle będzie to możliwe. I w jakiś dzień sobie przypomniałem, o, chciałem spróbować inwarda w drugą stronę, jakby dla mnie oppo teoretycznie, bo rę, ręc, rękami mi się lepiej kręci w drugą stronę. Yy, no, ale że spróbuję. No, no, próbowałem ileś razy, najpierw mi wychodziło źle, ale w ten sam dzień udało mi się wylądować, więc zaraz puszczę nagranie te, tego już inwarda robionego za sobą, czyli po stronie pięt i, i no, i z tego jestem dumny, no bo robić inward w jedną i w drugą, nawet z trudniejszymi rękami, to trochę wymaga. I teraz myślę, że już możemy przejść do y, vloga właściwego, więc siemanko wszystkim. Dzisiaj będę artystą, y, ponieważ przypomniałem sobie, że mam jeszcze zapasowy papier od Madgeara, bo jak kupiłem V X siedem Extreme, to wsadziłem sobie przezroczysty i miałem go ponad rok, tak półtorej, a teraz od kilku miesięcy mam papier z K U S, bo, bo dostałem, więc sobie przełożyłem, ale do Madgeara dostawałem i przezroczysty, i czarny. Więc teraz mam ten czarny i postanowiłem go trochę przemalować, żeby był ładniejszy. I po pierwsze, bo ja jestem Simba, więc yy, namaluję sobie lwa. Już testowałem na tym poprzednim, rysowałem na, na tym, co mam na hulajnodze i pierwszy lew, czarny, wyszedł mi dobrze. Kolejny spróbowałem białym markerem, bo wiadomo, biały będzie lepiej widać, ale on się tak rozlewał i był strasznie gruby, więc wyszedł mi z tego pawian i, i nie robię białym. I potem jeszcze sobie przetestowałem kolejne dwa. Kolejne dwa są w miarę ok, w miarę wyglądają, więc zrobię czarnego lwa na czarnym grip tape'ie. Nie będzie bardzo widoczny, ale będzie go widać i mam nadzieję, że będzie wyglądać ładnie. No mam jedną szansę teraz na nowym grip tape'ie. Spróbuję tego nie zmarnować. Potem mam pomysł jeszcze wszystkie krawędzie, czyli też tam, gdzie mam dziury w papierze, zresztą co zaraz pokażę, czyli Wszędzie, gdzie mam dziury i wszędzie na krawędziach, żeby objechać to białym markerem. I bo, bo lew jakby jeżdżę regular, więc jeżdżę tak. Więc lwa sobie namaluję tu, żeby jakby było go widać. A tu zrobię jeszcze swój podpis. I na razie mam tyle z pomysłów, więc teraz już zabieram się za przeobrażanie grip tape'u w dzieło. Okej. Nie wiem czy... O, dobra, nawet widać. W sensie na, na kamerze może nie jest to najlepszy lew, jakiego kiedykolwiek widzieliście, ale nie jest jakiś bardzo zły. Więc teraz jeszcze dorobię resztę, to co chciałem. Nie wiem, co z tym zrobić, bo tego jakoś mało widać. Mniej niż na poprzednim grip tape'ie, bo poprzedni grip tape był trochę taki szary. I tu mi możliwe, że wyszły lepsze, te czarne. Ten jest taki trochę krzywy. No ale no co, no nic nie zrobię teraz, więc będę to malować dalej. Okej. Update grip tape'u. Już obramowanie zrobiłem całe. Jest i mało widoczny lew, i krzywy. Yy, może nie jest wszystko najrówniej, ale to głównie też przez ten marker, bo on, no on się tak rozlewał. Więc teraz jeszcze tu zrobię podpis i, i chyba spróbuję tego lwa jeszcze poprawić. Białym raczej nie. Zastanawiałem się nad tym, ale ch- chyba zły pomysł. Chociaż nie wiem, to zobaczę jeszcze. Dobra, no to jest, jest i podpis. Co prawda trudno tu się podpisywało. Myślałem, że to wyjdzie większe, ale to tak automatycznie jakoś było. W sensie no się zatrzymywał ten marker, więc tak mi wyszło. Ale chyba nie jest źle. Jeszcze nie wiem, co z tym lwem w końcu zrobić. Ewentualnie mogę, jak ten marker się trochę wyrobi, czyli nie będzie się tak rozlewać tu, to mogę ewentualnie spróbować. Więc zobaczymy.
To jednak spróbowałem pomalować tego lwa na biało. No nie wyszło bardzo źle. Lepiej go widać, więc nawet spoko. Co prawda w, po-, w połączeniu z czarnym robi się taki minimalnie jakby niebieski, czy szary trochę, ale, ale jest ok. Więc już pokazuję. To jest prawdziwy lew. Prawie tak jak tu. No nie, nie mówcie, że nie. No to jest lew i to jest lew. No to samo. No w każdym bądź razie jest griptape, jest lew, jest wszystko to, co chciałem zrobić. Więc myślę, że, że to chyba tyle. W sensie myślę, że z malowania to będzie już tyle. I teraz poczekam, aż to wszystko wyschnie. Więc widzimy się za chwilę. Ewentualnie za kilka dni, czyli jutro, ale dla was za chwilę. I nakleję to, odkleję poprzedni, pójdę na skatepark jeszcze coś ponagrywać, pewnie, żeby pokazać, jak to wygląda. O ile będzie widać jakoś, to spróbuję jakoś to nagrać, żeby było widać. I po prostu, żeby vlog był urozmaicony jazdą na hulajnodze, a nie tylko malowaniem i przyklejaniem griptape'u, bo jeszcze was zanudzę. Więc widzimy się już dla was za, za sekundę. Okej, jest kolejny dzień. Yy, kolejny dzień kilka dni dalej, bo jeszcze ten wstęp nagrywałem właśnie dzisiaj, kiedy nagrywam to, co teraz nagrywam. A ma-, ma-, malowałem griptape ileś tam dni temu, bo wtedy chciałem go pomalować, po prostu miałem czas na nagranie, miałem chęci do tego. Znaczy chęci do nagrania zawsze mam, ale nie, nie, nie zawsze jest pogoda, wszystko, no wiecie, o co chodzi. I dzisiaj przykleję griptape. Co prawda pada na zewnątrz, ale za to dlatego, jak nakleję griptape, to, to bo i tak bym nie wychodził od razu po naklejeniu grip tape'u, przynajmniej w ten sam dzień, na skatepark. Więc naklejam teraz, kiedy jest zła pogoda i te, też mogę to nagrać i nakleić. To spokojnie wyschnie i na skateparku widzimy się w jeszcze kolejny dzień. Więc ten vlog będzie tak trochę złożony z przynajmniej trzech dni. Zobaczymy, jak to będzie w sumie. I sorry, że może mi się trzęsie kamera, ale ju-, już mnie ręka boli od trzymania. Więc mogę już przejść do naklejania grip tape'u na hulajnogę. Więc zapraszam.
I'm as blue as the ocean. You're as blue as the open sky. All these blues I can no end.
I was really hoping, why, why, why don't you and I, I, I get together like we can?
Taki pusty ten dek i taki ładny poza tym. Czuję się trochę tak, jak otwierałem tą paczkę i składałem hulajnogę taką nową, nową tego Madgira. No dobra, no ale to teraz czas na przetarcie tego, przemycie i naklejam nowy griptape. Okej, no trochę mi to zajęło, bo próbowałem przykleić jak najrówniej i tak, no ja przykleiłem tak najrówniej jak się dało. Tylko ten papier jeszcze nie był tak idealnie dopracowany, idealnie przycięty na, na, na dek. Więc gdzieś tam przynajmniej z tyłu to, to się zaczy-, zaczynało krzywić. Nawet jak równo przyklejałem, to albo były dziury źle ponaklejane, albo z tyłu się trochę przesuwało, więc w końcu yy, z tyłu z jednej strony minimalnie wystaje poza, poza dek, a tego i tak nawet nie widać, tylko to tak jak się dotknie, to czuć. Więc tak wygląda już gotowy papier na hulajnodze. Dawno nie jeździłem z tymi dziurami. Niestety trochę tam jest y, brudno w środku i takie trochę żółte, ale co tam no. Dek to dek, griptape i tak sam w sobie jest ładny, więc tak wygląda całość. Nie wiem, czy to mocno widać. Te krawędzie przynajmniej z dalsza, przynajmniej na kamerze. No ale mam nadzieję, że wam też się podoba. Znaczy, nieważne w sumie, bo waż-, ważne, żeby mi się podobało, a wam może się podobać to, że sobie pomalowałem griptape i film, który z tego zrobię. No, ale teraz, czyli dzi-, koniec na dzisiejszy dzień, bo nakleiłem, będzie wysychał, będę czekał na pogodę. Jak będzie dobra pogoda, to wychodzę na skatepark nagrywać z nowym grip tape'em, potem zedytować filmik, no i mam nadzieję, że wrzucę, żeby było co tydzień tak jak ma być w sobotę o dziesiątej. Więc yy, prawdopodobnie już jest po sobocie po dzie-, i po dziesiątej, jak to oglądacie. No, przecież co ja już się chciałem żegnać, bo zapomniałem, że <laughs> idę na skatepark jeszcze nagrać. No, więc idę nagrać, więc widzimy się na skateparku.
You're the night sky trying to make me see your stars, but the dark gets so lonely. Now I see violet, I can feel silence, and the dark's all that I see. When your stars have burnt out and your heart makes no sound, I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky. You're the night sky hiding behind dark gray clouds. I can't figure you out now. I see all blue. There is so much cold in you, and the silence is so loud. When you go, I just stay dancing with my shadow all day. Watch the time, I can't find the point where our two paths align, but you're the night sky.
Jak przed chwilą widzieliście, wylądowałem fingera na flacie. Nauczyłem się go dzisiaj. Wylądowałem raz, jak się ćwiczyłem, ćwiczyłem, wylądowałem raz i zacząłem robić bez przerwy już lądować. Nie wiem jak, no jakoś tak wyszło, że najpierw nie robiłem, robiłem tak na jedną, ale jak już zacząłem lądować, to lądowałem, pomimo tego, że na jedną robiłem niekoniecznie tak, tak od razu na jedną, tylko że miałem rozszerzone mocno te nogi. Ale to jest kolejna rzecz, z której jestem dumny. I nagrywam tak i jest ciemno, bo wtedy po nagrywaniu dalej sobie jeździłem i nie nagrałem tego zakończenia, nie nagrałem, zapomniałem o tym tak trochę i, i nie miałem kiedy to po prostu. Jeździłem, a teraz wiadomo, coraz wcześniej się robi ciemno, bo jest wcześniej zachód słońca i, i tak dalej, więc te, teraz jest ciemno i właśnie teraz nagrywam zakończenie. I to by było na tyle dzisiaj, więc dzięki za oglądanie i narka.